Kiedy się dobrze rozejrzymy, to widzimy dookoła, jak bardzo kruche są relacje międzyludzkie, jak bardzo łatwo jest złamać przysięgę małżeńską, jak bardzo łatwo jest zdradzić przyjaciół dla celów na przykład merkantylnych, jak bardzo trudno jest znaleźć na przykład męża czy żonę, którzy zakładaliby wierność i trwałość małżeństwa do końca życia. Kiedyś istniała instytucja przymierza. Tę instytucję gwarantował Pan Bóg. I dlatego te, ta instytucja była bardzo trwała. Ona trwała przez pokolenia. Wszyscy mogli się do niej odwołać. Ona gwarantowała uczciwy, sensowny sposób postępowania. Myślę, że gdyby ludzie chociaż w części odkryli prawdę o przymierzu z Panem Bogiem, ale z drugim człowiekiem, nasze relacje byłyby o wiele bardziej bezpieczne.